Siemano, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Zapraszam na drugą recenzję perfumową w ciemno arabskiego zapachu. Tym razem zajmiemy się zupełnie innym rodzajem zapachowym niż te, które ja lubię i których mam najwięcej, ponieważ dziś na tapet weźmiemy sobie zapach, który nazywa się Lattafa Pure Musk. Jest to zapach, który bazuje na białym piżmie. Jak wiecie, ja już na swoim kanale posiadam taki zapach. Możecie oczywiście kliknąć, jeżeli go nie widzieliście. I powiedziałem Wam, że jest to nowość w moich zbiorach, ponieważ jeszcze takiego typu zapachu świeżości, czystości, takiego naprawdę, no, że jak wąchamy, to mamy wrażenie, jakbyśmy się od razu odświeżyli. I tym razem zajmiemy się takim dosyć popularnym produktem, dosyć flagowym, jeśli chodzi o czyste piżmo, ponieważ dosyć dużo recenzji tego zapachu jest już na YouTubie, ale też przede wszystkim dosyć ten zapach jest popularny po prostu w świecie perfumowym. I ja chciałbym przetestować również ten zapach. Tak jak Wam wspomniałem w poprzednim filmie, wszystkie cztery zapachy, które zobaczycie w tej krótkiej serii, to były kupione za niecałe 50 zł, także wydaje mi się, że jest to bardzo dobry deal. Ja mimo wszystko, że kupiłem go w takiej fajnej cenie około właśnie tych 50 zł, to muszę Wam powiedzieć, że te zapachy są jeszcze tańsze w krajach arabskich niż to, co ja zapłaciłem, także wydaje mi się, że jest to spoko opcja, tym bardziej, że wiecie, że arabskie zapachy jakością czasem są nawet lepsze niż te drogie mainstreamowe, płytkie zapachy. Także wydaje mi się, że będzie to ciekawa opcja, tym bardziej jestem mega podekscytowany, dlatego że no, jestem ciekawy, jak ten zapach u mnie się sprawdzi, ponieważ no, zapach czystości, takiej świeżości białego piżma, no jest to zapach, który oswajam, jest to coś, co mi się podoba, natomiast jakby muszę mój nos do tego przyzwyczaić. Nie są to zapachy, które mi się nie podobają, ponieważ ten zapach czystości tego piżma, który już posiadam, jak najbardziej używam i ma w sobie coś takiego tajemniczego, to tak samo jestem ciekawy tego. No i powiem Wam tak, jeżeli chodzi o skład tego zapachu, to Fragrantica wyszczególniła tylko jeden składnik w postaci piżma. Natomiast dokopałem się jeszcze do jednej informacji, nie wiem też na ile ona jest prawdziwa, ponieważ też dosyć ciężko to wszystko ogarnąć, na różnych stronach różny ten skład jest, ale ten, który najbardziej się powtarzał, to był skład taki, że w nucie głowy mamy piżmo i bursztyn, w nucie serca ponownie piżmo, róże oraz cukier i w nucie bazy znajdziemy również piżmo, nuty drzewne oraz wanilię. Powiem Wam, że no już mi coś dodaje do myślenia. Będzie to zapach na pewno Mocno, w którym będzie czuć piżmo, ale będzie podbity właśnie wanilią, trochę słodyczy, różą, więc wydaje mi się, że będzie ciekawą opcją, ponieważ ten poprzedni zapach, który już testowałem u siebie na kanale, raczej tych takich mocno słodkich, pudrowych nut nie miał. Bardziej był po prostu takim dosyć rześkim, świeżym, białym piżmem. A tu jestem naprawdę mega ciekawy. Dla osób, które jeszcze nie oglądały mojego poprzedniego filmu, w tej serii pokażę Wam inną prezentację produktów, o których mówię. Także zdejmuję folię i zacznę Wam opowiadać o samym opakowaniu, a następnie przejdziemy do butelki. Jeśli chodzi o opakowanie, jest to opakowanie, które zawiera w sobie dodatkowo dezodorant. Jest ono białe ze srebrnymi ornamentami, jak również ze złotymi. Wydaje mi się, że wygląda to bardzo ciekawie, ponieważ połączenie takiej bieli, złota i srebra wychodzi tutaj naprawdę całkiem spoko. Z tyłu mamy hologram marki Lattafa. Nie jest to ten 3D hologram, natomiast klasyczny i standardowo Made in UAE, czyli Zjednoczone Emiraty Arabskie. Opakowanie zobaczyliście, przechodzimy do butelki. Jeżeli oglądacie teraz samą butelkę, to zobaczcie, jak ona całkiem fajnie wygląda, ponieważ jest dosyć prostych kształtów, ładne srebrno-złote ornamenty na przedzie. I nie wiem, czy to widzicie, ale na samym dnie mamy kuleczki w takie mała dekoracja, która w jakimś tam stopniu rozświetla ten zapach. Na górze mamy korek, który ma takie skóropodobne białe wykończenie. No, powiem Wam, jestem mega ciekawy tego zapachu. Zaraz się przekonamy, czy to będzie podobny zapach do tamtego, czy może coś innego. Mgiełka również jest bardzo przyzwoita, nie psika tak ten zapach na 5 km, tylko tworzy naprawdę bardzo ładną mgiełkę. Powiem Wam, że jest to zapach minimalnie inny niż ten, który właśnie już posiadam, ale ma ten zapach w sobie coś takiego, co już kiedyś gdzieś czułem. Powiem Wam, że jest to takie <laughs> śmieszne uczucie, ponieważ zapach jest bardzo kremowy, bardzo taki rozweselający. Jak widzicie, mam banana na twarzy. Tamten zapach, który mam z białym piżmem, był taki dosyć dziwny, taki lekko bym nawet powiedział tajemniczy, lekko taki groźny, taki jak nie z tego świata, dosłownie, że było czuć tą świeżość, czystość, ale coś takiego niespotykanego, co nie do końca gdzieś tam już czułem. A ten Jest naprawdę bardzo kremowy, kojarzy mi się minimalnie z takimi tymi żelami kremowymi Dove klasycznymi oraz tym mydłem Dove, ale tym starym Dove, takim mega, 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 mega kremowym. Dodatkowo mamy świeżość, czystość, naprawdę takiego świeżego, przepięknie pachnącego prania, nie takiego sztucznego, taniego prania, tylko naprawdę luksusowego. Czuć świeżość, jest to bardzo aromatyczne. Róży tu nie czuję. Myślę, że ona po prostu bardziej daje tą taką właśnie pudrowość, trochę tej takiego sznytu zaokrąglenia temu zapachowi daje. Natomiast całość jak najbardziej jest oparta na białym piżmie. No powiem Wam, że zapach naprawdę bardzo ciekawy, mocno orzeźwiający, ale nie w takim sensie, że jest to cytrusowy zapach, tylko jest to taka eksplozja świeżości, czystości, orzeźwienia i naprawdę robi ten zapach robota, jest bardzo kremowy, bardzo aromatyczny. Jest to początek tego zapachu, a jestem ciekawy, jak on będzie pachniał w dalszej części. Na pewno do Was wrócę z tym tematem, ponieważ no, myślę, że ten zapach się fajnie zmieni. Dla kogo będzie to zapach? Na pewno dla wszystkich miłośników białego piżma, dla wszystkich miłośników czystości, dla wszystkich miłośników świeżości, takiej właśnie niecytrusowej świeżości. Dla osób, które lubią efekt czystości, świeżej pościeli, świeżego prania, wszystkiego czegoś, co wokół tego krąży. Nie jest to absolutnie zapach tani, jeśli chodzi o jego aromat. Jest to naprawdę coś takiego bardziej luksusowego, coś, co pachnie naprawdę wykwintnie, jak w jakimś luksusowym hotelu. Naprawdę myślę, że jest to pozycja godna uwagi dla wszystkich osób, które lubią tego typu kompozycje, jeśli chodzi o białe piżmo. Na pewno nie jest to takie piżmo jak w Tesori d'Oriente, które jest trochę taką cieplejszą odsłoną piżma, bardziej taką aromatyczną. Tu mamy po prostu czystość, świeżość uderzającą w nozdrza. I powiem Wam, że cieszę się, że ten zapach jednak trafił do mojej kolekcji. Bałem się go zamawiać w ciemno, dlatego że jak wiecie, ja za tego typu woniami nie przepadam. A tu proszę bardzo, miłe zaskoczenie. Jak wiecie, moje natręctwo psikania w korek dalej trwa i w korku również pachnie ciekawie, natomiast nie tak ciekawie jak na skórze. Na skórze myślę, że zyskuje on na wartości, dlatego że ciepło ciała powoduje, że zapach tej świeżości i czystości, które padło już te słowo dzisiaj 1000 razy w tym filmie, no ale inaczej tego zapachu opisać się nie da, Ciepło ciała nadaje właśnie tej kremowości, przytulności, tej takiej aksamitności. No i myślę, że zaaplikowany tak globalnie, na przykład po kąpieli, da nam naprawdę mega relaks, a jednocześnie na przykład na dzień do pracy, czy gdzieś po prostu na jakieś fajne wyjście poczujemy się bardzo świeżo, bardzo aromatycznie, więc wydaje mi się, że nawet na randki świetnie się sprawdzi dla osób, które wolą coś świeższego, a jednocześnie intrygującego, co na pewno przyciągnie nos osoby, z którą się spotkacie. Bo uważam, że ten zapach jest naprawdę bardzo intrygujący, jest taki niespotykany. Z jednej strony mamy wrażenie, że już czuliśmy coś takiego gdzieś właśnie w postaci jakiegoś dobrego proszku do prania, czy płynu do płukania, czy właśnie takiej świeżo wypranej w luksusowym hotelu pościeli. Dodatkowo nabalsamowani, wykąpani w klasycznym Dove. Nie jest to takie, wiadomo, no Dove, no jednak to nie jest luksusowy zapach. Natomiast jest tutaj ta nutka tej kremowości i pudrowości tego właśnie mydła. Dodatkowo spod spodu wydobywa się to orzeźwienie. Ta wanilia i róża będzie nam dawała właśnie ten aspekt takiej pudrowości, ciepłości tego, żeby to piżmo, takie czyste piżmo troszeczkę bardziej ułagodzić, bardziej nadać mu szlachetności, także wydaje mi się, że będzie to naprawdę bardzo dobra i ciekawa opcja. Także wydaje mi się, że za te pieniądze zapach jest wart grzechu, dlatego że nawet tak jak widzicie, ja nie jestem za bardzo fanem tego typu nut, a zapach jak najbardziej przypadł mi do gustu. Nawet lepiej bym powiedział, że niż ten Musk Al Aroos od marki Lattafa, w tym właśnie to pierwsze piżmo, które jest u mnie na kanale. Tamten jest taki dosyć dziwny i trzeba go oswoić, natomiast ten jest bardzo przystępny, bardzo przyzwoitym, fajnym, jakościowym, białym piżmowcem na podbiciu arabskim, ale nie jest to, jakby ktoś nie wiedział, że jest to zapach arabski, to zupełnie by tego nie rozpoznał. Taka czystość i kremowość tego białego piżma i taka bardzo fajna elegancja, wydaje mi się, że też fajnie mogłaby wybrzmiewać w lato, więc na pewno ten zapach przetestuję w ciepłym klimacie, dlatego że tak jak Wam mówiłem, w korku, który jest zimny, chłodny, czujemy bardzo tak lekko to piżmo, bardzo delikatny jest to zapach, nie jest to zapach, który bardzo tak w tym korku emanuje, natomiast w połączeniu z ciepłem skóry wydobywa się z niego jak najbardziej kremowość, minimalnie róża, wanilia jak najbardziej. Natomiast cały zapach zdominowany jest przez świeże, białe piżmo. Dlatego wydaje mi się, że ten zapach w wysokich temperaturach, nawet w postaci lata, myślę, że jeszcze bardziej wydobędzie tą pudrowość z tego zapachu. No dobrze, moi drodzy, to by było na tyle. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Dajcie koniecznie znać w komentarzu, czy znacie Pure Musk od marki Lattafa, albo dajcie znać, jakie Wy lubicie zapachy, które posiadają w swoim składzie główną nutę dominującą białego piżma. Będzie mi naprawdę miło przeczytać tego typu komentarze, a jednocześnie dacie znać innym oglądającym, którzy również lubią białe piżmo, na fajne propozycje do przetestowania czy do zakupu. Także śmiało piszcie komentarze, dawajcie łapki w górę, ponieważ pomaga to pozycjonowaniu mojego filmu i w ten sposób zwiększamy zainteresowanie potencjalnych nowych widzów. Także zachęcam, klikamy, ponieważ nasz cel osiągnąć kolejny 1000, czyli te 2000 subskrypcji, także zapraszam i lecimy. Ja Wam życzę miłego dnia bądź wieczoru, w zależności od pory, w której to oglądacie, i widzimy się w kolejnym filmie. Także na razie i cześć!